Witam na kanale Spod Wiecznego Drzewa. Drodzy Państwo, drugi odcinek z aktorką Boną. Była przed chwilą w wodzie, więc suszy się językiem. Drodzy Państwo, jak Bona się zmieniła? 6 tygodni bodajże. Siódmy chyba leci. Na pewno nabrała muskulatury cielesnej, ale i umysłowej również. Nie mówiłem o tym w pierwszym odcinku. Jakie były problemy z pracą w polu, jeśli chodzi o okładanie. Problem był w tym, że pies nie chciał odchodzić ode mnie albo zbyt często do mnie wracał, co przekładało się na niesystematyczne okładanie pola. Utrudziliśmy się trochę z wysyłaniem naprzód ciągłym. Dzisiaj Bona już rozgranicza czas na pracę, okładanie i czas na relaks, tak jak teraz. Także co dalej? Wodę. Dzisiaj Państwo zobaczycie wodę, czy już pokazałem ją. To jest tak naprawdę druga próba wejścia do wody.
Do wody. Dalej, do wody. Bona, naprzód, do wody. Dobrze, dalej. Kopyt, tak. Aport.
Dobry piesek, dobrze. Trzymaj. Oj, brzydko. Trzymaj. Puść. Brawo, dobry pies. Otrzep się. Dobry pies. Super. Super, pływasz. Idziemy.
Tydzień temu przy nadarzającej się okazji też był podobny rów, trochę węższy. Tam próba też była pozytywna.
Dokąd idź?
Tak.
Dobry pies. Dobry pies. Bona, aport, aport. Myślałem, że to jest głębiej.
Będzie cieplej, będziemy pływać na dłuższą odległość, na większych zbiornikach.
Dobry piesek, tak, dawaj, trzymaj.
Nie powinno być z tym problemu.
Aj, brzydko, trzymaj.
Kolejna rzecz z aportem. Tak jak mówiłem w pierwszej części, problem był z tym, że pies najpierw nie chciał w ogóle podnosić niektórych rzeczy. Nie było mowy o oddawaniu do ręki. Dzisiaj bardzo zależy naszej Bonie, żeby to trafiło do mojej ręki. I to będziemy utrwalać. Myślałem, że kleszczem, ale nie. A proszę. No z nowości jest to, że oprócz tych naszych sztucznych aportów, koziołków, Chociażby ten i drugi cięższy. Kolejny całkiem bez żadnego futra też, taki dowodny, będziemy go używać potem w wodzie. Nowością jest to, że przynosi kurkę bażancią, zostaw, pozyskaną od hodowcy. Ona już była używana kilka razy przez nią, z powodzeniem od pierwszych razy. Została już zamrożona, złożyło się z tym, że na dworzu jest też mróz, także aportuję to. Łącznie z tym, że kogucika też.
Waruj, zostań. Zostań. Dobry piesek, tak. Dobry pies, już.
Także ja jestem zadowolony. Ona, jak widać, też nie narzeka. Nie wiem, czy będzie kolejny odcinek. Prawdopodobnie tak. Do zobaczenia Państwu. Dziękuję za uwagę.
Masz?
Fajny kolega, dla kolegi Czarka materiał. Mianowicie ta suczka mnie pierwszy raz w życiu widzi na oczy i przywiózł ją na nasze łowy z sokołami.
Na oga.
Bardzo fajnie, bo dzięki temu pies się rozwija, poszerza swoje horyzonty myślowe, a psy też mają takowe.